Siemaneczko kochani, z tej strony Szalone Koniary i dzisiaj pogadamy sobie trochę o świętach, trochę pomarudzimy na S S O, a także zobaczymy najnowsze spoilery Świąt Bożego Narodzenia oraz zimowych koni. Ale zanim zaczniemy, to klasycznie chciałabym Cię poprosić o zasubskrybowanie i polajkowanie tego filmu, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, byłoby nam mega miło. A teraz zapraszamy do materiału. When na dworze biały snow, wtedy Christmas święta są. Na Christmas tree bombek w bród, a na table pełno food. Carp fish swimming in the woda, kill him, będzie very szkoda. When na niebie star zaświeci, Santa leci to the dzieci. I wish zdrowia dla for you and szczęśliwy New Year to... E, przepraszam. A więc jak co roku Star Stable organizować będzie święta Bożego Narodzenia, które są na świecie też normalnie, ale Star Stable też musi to robić. Zapewne wszyscy wiedzą, ale jak nie wiedzą, to powiem, jak wiedzą, to i tak powiem. Święta w Star Stable odbywają się w ten sposób, że koziołek ze słomy gubi się idealnie przed twoją stajnią i jakimś sposobem przekazuje ci, że należy do pani Holdsworth, więc do niej jedziesz. Holdsworth wysyła cię później do sani prowadzonych przez jakieś gremliny wściekłe, niby elfy, ale nie widać. Dajesz się wprowadzić do sani i wiozą cię do zimowej wioski. Czyli jakby ktoś nie wiedział tego miejsca eventu, yy, świątecznego, ale chyba wszyscy wiedzą. Znaczy jak nie wszyscy, to powiem, ale jak wszyscy, to i tak powiem. No i tradycyjnie dostaniesz pierdyliard lokacji, które musisz zwiedzić, żeby przejść samouczek w zimowej wiosce. Później z czasem zaczynasz odblokowywać więcej wyścigów, sklepów i tak dalej. Aż tu ni stąd, ni zowąd pojawia się jakiś, nie powiem kto, i idzie szukać Yeti czy innego cholerstwa, więc musisz mu pomóc oczywiście, no bo jak żeby inaczej. Ostatecznie wam się udaje, ale w zamian dostajesz tylko jakiś sweter czy inne nie powiem co i więcej zadań codziennych, gdzie dalej tropisz ślady Yeti czy innego nie powiem czego. No więc tyle o tym, co dzieje się co roku, a teraz nie wiem, czy zauważyliście, ale na początku filmu pojawił się napis Cynamonka zmarła, święta w S S O dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I właśnie teraz wytłumaczę dlaczego. A więc moi drodzy, nie wiem, czy pamiętacie, ale w tamtym roku Star Stable obiecało nam gruntowne zmiany w zimowej wiosce i niestety swojej obietnicy dotrzymało. Tym sposobem pozbyliśmy się naszych ukochanych starych zimowych wyścigów oraz wszystkiego, co było piękne w świętach w Star Stable. I w tym momencie, kochani, macie idealny moment, żeby zatrzymać ten film i razem ze mną ponarzekać sobie w komentarzach na nowe S S O.
Three days later.
No ale kochani, gadamy o tym, co tutaj minęło, a jednak na miniaturce było napisane, że spoilery świąt w tym roku, dlatego teraz, oczywiście z pomocą naszego ukochanego tłumacza Google, symbolicznie odczytamy to, co Star Stable nam przygotowało jako spoiler. W lesie za zimową wioską żyło stado magicznych koni. Choć były one świadome ludzi i ich aktywności, wolały pozostawać w ukryciu, w ich śnieżnym raju. Earik i Hiortensja czuli się inaczej. Łączyło ich pragnienie do ucieczki od izolacji stada. Chciałabym spróbować swoich sił na arenie, już ciebie we wszystkim pokonałam, wybełkotała Hiortensja z ustami pełnymi jabłek. Patrz, potrafię nawet jeść szybciej od ciebie. Jabłka są po to, żeby je smakować, zrugał ją Earik. Łagodny olbrzym zamyślił się i spojrzał na swoją przyjaciółkę. Chciałbym wybrać się na przejażdżkę. Nie wyglądamy jak ich konie, co jeśli nas nie polubią? Zapytała Hiortensja. A co jeśli nas polubią? Odpowiedział Earik. Spróbujmy, zgodzili się. Pożegnali się ze swoimi rodzinami, wzięli swoje zwierzaki Hiart i Nisi i podążyli za zorzą polarną do zimowej wioski. No, według mnie ta historia by- wygląda bardzo fajnie. Mamy jeszcze informację, że Hiortensja ma to być na modelu y, Tennessee Walkera i ma być jelonkiem, a Earik ma być na modelu Ardenka i ma być, uwaga, reniferem. I to jest chyba najlepsza wiadomość dotycząca właśnie tych nadchodzących świąt. Ja już nie mogę się doczekać, piszcie w komentarzach jak wy. I niestety tutaj muszę zakończyć. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.